Witam serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować zupę mleczną z marchewką. Taka zupa jest wyśmienita na przykład na sobotnie śniadanie.
W garnku roztapiam masło, dodaję marchewkę, zalewam odrobiną wrzątku i duszę przez około 15 minut, aż do miękkości. Miękką i wystudzoną marchewkę miksuję w blenderze. Do wywaru, który został po gotowaniu marchewki, dodaję łyżeczkę mąki, mieszam, trzymam na małym ogniu, aż zrobi się zasmażka. Zalewam mlekiem i zagotowuję, cały czas mieszając i pilnując, żeby mleko się nie przypaliło. Dodaję też rodzynki i zmiksowaną marchewkę. Kiedy zupa się zagotuje, zmniejszam ogień, ucieram migdały i jeszcze chwilę gotuję na małym ogniu. Najlepszą konsystencję zupa uzyska po zmiksowaniu blenderem.
Pozytywni kucharze, jeśli smakowała Wam zupa i podobał się film, zapraszam do zostawiania komentarzy i oceny. Po więcej przepisów zachęcam do odwiedzenia strony www.pozytywnakuchnia.pl. Życzę Wam smacznego!